Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w ten popołudniowy piąteczek. Dzisiaj chciałem pochwalić się efektami pracy. Wczoraj zapadła taka spontaniczna decyzja, że warsztat będzie troszkę odświeżony. No i dzisiaj z samego rana ruszyliśmy razem z moim pracownikiem Darkiem z tematem i obmalowaliśmy, obmalowaliśmy tutaj cały warsztat. W sumie Darek obmalował, bo ja tu się zajmowałem przenoszeniem, mieszeniem farby i tak dalej. On ma taki fajny agregacik do malowania natryskowego farbą. No i opierniczył mi tutaj cały warsztat na biało. Yy, dlaczego na biało? Ponieważ biały kolor jest kolorem, który po prostu daje dużo światła i jest jasno wtedy. No i na ten kolorek tutaj cały warsztacik jest pomalowany. Nie ma tutaj żadnych tynków, jest to mur z pustaków, z cegły, z jakichś tam innych, innych materiałów budowlanych. Jest to po prostu stara obora wybudowana dawno, dawno temu. No i prze, prze, przerobiona na warsztacik. Także pokażę Wam, jak to wszystko teraz wygląda. Przerzucę kamerkę, oddalę się w jakiś narożnik i zobaczcie. Co. Także teraz jest bielutko. Jeszcze zrobimy drugi obiektywik. Tak to teraz wszystko wygląda. Wszystko, dosłownie wszystko zostało pomalowane na biało, łącznie z instalacją elektryczną, łącznie z instalacją pneumatyczną, wszyściutko. Tu już mam powkładane materiały stalowe, różne, które tam wykorzystuję, jakieś wałki, jakieś pręty kwadratowe i tak dalej i tak dalej, rureczki. Także piąteczek zaliczam do udanych i w sumie to był dzień dla firmy. Jeden piąteczek, cały warsztat pomalowany na biało. Nawet drzwi są pomalowane, na których jest izolacja wykonana ze styropianu, z profili, które są elementami konstrukcyjnymi drzwi. Z profili niestety farba spłynęła, ale nie będę się tutaj tym za bardzo przejmował. Powoli staram się obczyścić tutaj pewne elementy. O, tutaj zacząłem obczyszczać po kolei telefonik, gniazdeczka, tutaj jakiś włącznik, skrzyneczki. Tak powoli, stopniowo będę sobie czyścił okno. Już tutaj jedno wstępnie obczyściłem na mokro. Tu mam poprzykrywaną fotowoltaikę, tam jest telewizor. No i tak to właśnie wygląda. Także, yy, także dzisiejszy piątkowy dzień był przeznaczony w całości na yy, prace rozwojowe firmy.
Także tak to wygląda u mnie. Dzisiaj od poniedziałku myślę, że ruszamy z jakimiś robotami, także postaram się jakiś filmik w jakimś niedługim czasie dodać z kolejnej pracy. Mam tutaj kilka różnych robotek do wykonania, także myślę, że coś, coś wrzucę. No najpierw muszę niestety posprzątać ten bałagan, który tutaj teraz powstał, ale komfort pracy myślę, że się znacząco poprawi. Także to tyle ode mnie. Pozdrawiam, cześć z firmy Kamtech. Na razie, piątka, hej.